No dzień dobry, witam was w drugim odcinku z Minecrafta. Była nazwa serii podana, nie zapamiętałem. Będzie w tytule. I teraz tak, pobrałem modyfikacje. Czy będą one ułatwiały grę? Nie, ani trochę nie będą ułatwiały, ponieważ to będą takie... A w sumie wam pokażę. Oj, nie zjedz całej. Modyfikacje i tutaj mamy RPG. Mały kosmetyczny datapack, prawda? Coś tam kosmetyczne, prawda? Coś tam to było, nie wiem, już nie pamiętam, co to tam było. To również nie pamiętam. Config library with... Też nie pamiętam, o co w tym chodziło. Bez kitu. O, tu jest na nowe bronie. Tu jest na jedzenia i różne tam gadżety do tego. Andora Build to jest, że w naszym overworldzie będą się pojawiać rzeczy. Będą się pojawiać jakieś tam struktury podobno. Z czego jestem ciekawy dosyć, jak to w ogóle będzie wyglądać. Aż wejdę na drzewo i zobaczę. A, no i musiałem przez to zrezygnować z Optifine'a, więc teraz trzeba wszt. I nic nie widzę. Kompletnie nic. Dobra. Ale my musimy iść do home. No bo co, bo noc idzie. Jeszcze nie chcę się walczyć aż tak. No i co w zasadzie tutaj... Na razie nic nie ma. Bo żadnych rzeczy nie mamy. Żadnych rzeczy nie mamy, to nic nie mamy do skraftowania. No ale dobrze. Prześpijmy się. Rano spróbujemy zrobić jakąś zagrodę. Spróbujemy zwierzęta jakieś wziąć. Bo ja to cienko widzę, bardzo cienko widzę. Teraz tak. Cyk. Trochę zrobimy jeszcze patyczków. Może starczy. Zobaczymy. Pójdziemy wybudować i zobaczymy jak, co i jak. Bo jednak nie oszukujmy się, ale by się przydało. Tutaj nawet to zrobię. O. O, i teraz trzeba tak.
Aha, nie stać mnie na furtkę. Mhm. Czyli trzeba iść drewno ściąć. O Boże. Czekaj, tak ściszę se trochę głos, bo... Znaczy tutaj ogólny poziom głośności. Bo trochę głośno jest, nie oszukujmy się. Na nagraniu nie wiem, jak to będzie słychać. Ale jak ja to tak słucham, to jest... O jabłko! To będzie to trochę głośno jest. Dobra. Weźmiemy sobie, żeby były zapasy jakieś. Pójdziemy tam coś... Poczekaj. Tu. Tu. I teraz rób mi tu. Dobra. Mamy. Teraz by trzeba było znaleźć. Tu sobie otworzymy. I teraz musimy znaleźć jakieś zwierzę. Jakiegoś zwierza trzeba znaleźć. Kurczaków tu dużo chodziło, nie? A nie, są owce, to... I świnki. Świnków to chyba ten. I krówki. Kurde. Czyli muszę zboże wziąć. Ale mnie aż tak nie stać na to. Nie stać mnie aż tak. W ogóle w zasadzie mnie nie stać. Ja to bym musiał kurczaka znaleźć. Bo to kurczak to... On w każdych kurde warunkach będzie żył. Znaczy w sumie to też, ale... Kurczak jest najtańszy, bo on potrzebuje, nieważne jaki, ale potrzebuje ten... Nasiona. No a kurde co? O wioska, no proszę. Ty chyba pójdę do tej wioski. Pójdę, zobaczę, co tam jest. Znaczy na pewno tam będą mieli pszenicę, bo będą mieli te bale. Tak, będą mieli te bale. Więc wezmę, zamknę. O, wezmę te sadzonki, się posadzi. Wezmę te bale siana. I wezmę i krowy tu poprzyprowadzam, bo krowy bardzo dużo dają jedzenia. I to jest bardzo dobry plan. Prawda? Tylko najpierw tutaj trzeba porobić. Chyba dopiero jak zdobędziemy żelazo, to trochę nam się pojawi tych receptur. Chociaż nie wiem. Nie mam pojęcia zielonego. O, są kurczaki. Mhm. Dobrze, lecimy. O Jezu. Bym spadł jak głupek.
O, i tu mamy już żelazo, o, proszę. Jak ładnie. Dobra, idziemy. W tym domku będzie jakaś zbrojka na pewno, bo będzie tu... Tu jest szewczyk, ten. Szewc tu jest. Weźmiemy skórę chleb. Pszt. I dobra. Idziemy dalej. A z tego co widzę, to tu nic za bardzo nie ma. Taki sochaczew można powiedzieć, kurde. O, tutaj jest te... Uuu, dzień dobry. Dzień dobry. Nie będę cię pozbawiał pracy na razie. A poza tym mi to na razie nie jest zupełnie potrzebne. Bo nic jeszcze nie mam w zasadzie. Więc jest mi to absolutnie niepotrzebne. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Myślałem, że coś tu było, a ja to przeoczyłem. Ale jeszcze tu mamy. On i tak nie pracuje, więc ja to sobie wezmę. To mi się przyda. Nie wiem, czy on się zaznajamiał z tym, czy co. Ale mi się to bardziej przyda. O, tam jest statek jeszcze. No proszę. A, i znowu to. I tak to wezmę. Oni tu nie pracują w ogóle. Oni to mają kompletnie gdzieś. Dlatego ja to sobie wezmę. Plony zbiorę. I tak na pewno coś wykombinują. Ale bardzo biedna ta wioska w ogóle. Wezmę sobie te bale. One się przydadzą bardziej mi niż im. Nie wiem, czy golema nie utuc. Ja bym w sumie zostawił im tego golema, bo jak będę chciał tutaj przyjść po wieśniaków, to może być tak, że zatłukę golema oni nie zrobią nowego, bo nie mają żadnego kowala czy czegoś tam. I nie będzie ich po prostu, a nie oszukujmy się, w przyszłości mam plan, żeby ich wziąć jednak sobie. Więc dobra, idziemy sobie już do home. Do home. I dobra. Tam jest żelazo niby, nie? Tam jest niby żelazo. Więc ja się tu wrócę. Zrobię sobie keyfolds jakiś. Killfolds jakiś sobie zrobię i będę miał, nie? I zrobię. Pójdę tam, pozbieram. Będzie good. Będzie sehr good. Tylko cieki, weźmiemy sobie pszeniczkę. O, i teraz bierzemy krówków. Chodź.
No dalej, chodź. Bo się guzdrasz za mną, chodź. Idziemy, tak. Strasznie wolno idzie, ale ważne, że idzie. Dalej, chodź, chodź. Idziemy po jeszcze jakąś krówków. Ja przyjdę jeszcze po resztę krówków, ale idziemy cię zaprowadzić do lepszego świata. No dalej, chodź. Dobra, tu bym musiał na shifcie iść. To jest tu? Tak, już widzę to profesjonalne wejście, to jest tu. O. Pan Wilkeł. Dobra, idziemy. O, i świnken. Ła, dobra, chodź. Idziemy do zagrody. Tak. Ja widzę, że ty lubisz. Chodź. I ładnie wejdziesz. Uda ci się. I widzisz, udało ci się. I nic nie dostaniesz. Bo trzeba oszczędzać. Dobra, idziemy po krówków number one, number two. Tu jest jeszcze fajne miejsce. Tu na pewno też coś się zrobi. Trochę spożytkuję, bo tu jednak trzeba trochę zjeść. I pójdziemy po drugą krówkę. Tylko nie wiem, gdzie jest ta druga krówka. Gdzie ona może być? Znaczy wiem, że tam były, ale patrzę, czy tutaj bliżej gdzieś nie ma. No nie, tu tylko wilkeł jest. No czyli idziemy tam. Potem, no a nie, mam przecież kilof. No to następnego dnia idziemy tam. Trzeba trochę pokopać żelaza. Jeszcze pizzę w domu położyć. W końcu tą podłogę wykończyć. Bo kurwa, ciekawe ile tam zabule u tych fachowców. Kurde. Jeszcze kozę będzie trzeba postawić. To też jest bardzo ważne. Koza nam posłuży jako wędzarka. Będziemy ten kopcić, żeby ciepło było. Kopciucha będziemy mieli. Chodź, idziemy, krówków. Chodź ładnie, tak. Chodź, nie marudź. Chodź. Ładnie. Już jesteś blisko. Zaraz będziemy cię rozmnażać. Będziesz reproduktorem. Chodź, chodź. Tak, ja wiem, że ci się to podoba. Tak, ty happy jesteś. Happy krówka jesteś. Chodź. No dalej, chodź. No chodź tu. Boże, co za uparte cielsko. Masz. Oj, oj, oj. O. Ła, ale słodko. No i zajebiście, dobra. Zbieramy se sadzonków. Idziemy do domku. Rzeczy podkładać.
Dzięki. Cyk. Pice hutnicze 2. To staną one tu. To jest idealne rozłożenie to jest. Dobra. Tutaj mam plan, żeby to rozwalić. Tu rozwalić. I tu rozwalić. Wziąć i położyć murków. I tu rozwalić. Nie wiem, co to poskutkowało, ale jest jakiś tam fenomen, można powiedzieć. O, tu będzie takie przejście. Pozbieram więcej drewna, bo chcę sobie wędzarę zrobić. A po co wędzara? No wiadomo po co. Wędzarka, żeby przepalać szybciej jedzenie. To wiadomo, to się wiąże z szybszym marnowaniem drewna, czy tam węgla, ale za to jest. Dobra. Dobra. I teraz do chaty, bo niby mam pory, ale nie oszukujmy się, i tak jest, czuję się niebezpiecznie. Świetnie. Mamy. Cyk. I tu stawimy sobie kafle. A teraz idziemy Lulu. Idziemy Lulu. I co? Weźmiemy, spróbujemy. Pójść jakieś... O! Pan pająk. Pana pająka trzeba zlikwidować, bo on da nić i będzie można łowić. Chodź. Mhm. No dupa nie dał nic. Ale są pozytywy, przynajmniej jednego pająka mniej. A ja tu coś takiego miałem? A! Bo ja tego nie zakopałem. To dlatego. Takie coś jest. Dobra. Idziemy teraz wykopać. Idziemy wykopać żelazo. Tylko żebym potem się znalazł. To jest bardzo ważne. Żebym potem się znalazł tam. Ale nie, bo tam na wierzchu widziałem, to pójdziemy tam. Do tego na wierzchu. O. Tu jajko, tu kura nasrała do tego.
Ja idę do sklepu.
Dobra. Mamy. O, ile węgla. Czekaj. A nie działa, dobra. Oj, Jezu, żeby się nie zabić. U. A tam na dole mamy. O, ten już mnie zauważył. Boż. Już myślałem, że umrę. Tam mamy żelazo. A co? A nie, kobla lepiej użyjemy. Lepiej kobla użyć. A, bo ten się jara. No proszę. Dobra, mamy żelazo. Dobra, cyk. 8, całkiem nieźle. Tam coś mamy? Nie wiem, czy tam coś mamy. Ale na pewno tutaj mamy węgiel. O Jezus. O, dobra. Dobra. Niby w sumie tam na dół mogę zejść. No tak zrobię. W razie czego tutaj mam wodę. Ła, ale chlupła. No i mamy ładnie węgiel. O, zombie, czekaj. Bo ja nie chcę zginąć od razu. Kurde, nie widzę. Dobra, może nie ma. Gdzieś tu jest. Dobra, cyk, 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 cyk. O, szkieleta też słyszę. Dobra. Cyk, cyk, cyk.
A oni są gdzieś... Gdzieś są. Lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, cyk. Cyk. 11. Ładnie. O, jeszcze mięso zgniłe. Chodźmy tu. O, nic tam nie ma. Tu sobie wpłynę. I tu wskoczymy. Dobra. Cyk. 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 No i dobra, zbieramy sobie. Dobra. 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 Zaraz, nie wiem ile już mam tego węgla. Trochę jest. Żelaza tak samo trochę już jest. Nie wiem jak stworzyć te nowe bronie, ale to tam na pewno jakoś dojdziemy do tego. Jak to zrobić. O, tu mamy, proszę. Żelazo jeszcze. Niech to sobie tam spłynie ładnie. No, dawaj. O. Cyk. Cyk. No i dobra. Dobra. Chodźmy już dalej na górę. Już się ściemnia? Nie, jeszcze nie. Ale chodźmy już do góry. Dobra, a tu... Nie, dobra. Idziemy na górę. Idziemy do domu. Weźmiemy to sobie, przepalimy. Jeszcze glinę poszukam, bo z gliny trzeba zrobić wazony. I musimy zrobić... No będziemy mieli po prostu pic kaflowy. Więc dobra. O, wezmę jeszcze trzcinę, to sobie rozmnożę ją u siebie w chacie. Opa. Dobra. Opcia, dobra. To jest glina? Nie, to piasek. To piasek? Tak. A nie, bo to glina. Ja bym przegapił i nie wziął. Chyba tyle no na pewno tyle wystarczy. Więc idziemy. Przepalimy żelazo. Zobaczymy, czy coś da się zrobić z tego żelaza. No i sprawdzimy, nie? Bo ja to jestem ciekawy. Co? Czy da się coś zrobić? Czy te krowy już mogą być rozmnożone? Mogą. No to dalej.
Później po ten next przyjdę. Op, dobra. Cyk. W piecu hutniczym można to przepalać? Nie można. Dobra. A czucza... O, dobra. Żeby wszędzie było po 9. O, jeszcze tu. Weźmiemy tu sobie, przepalimy. Tutaj sobie przepalimy żarcie. No i dobra, będzie. Będzie ok. Trochę sobie tu powkładamy. O, chyba... O, na czapkę mnie stać. Mogę sobie czapkę zrobić. O. I od razu lepiej. Dobra, teraz niech leci glina. Tu sobie mińska odłożymy. Coś można zrobić? Chyba nie. Tak średnio z tego, co widzę. Nie wiem, z czego to można zrobić, te nowe rzeczy. Nie pokazało mi tu... A, to tak. No... <sighs> Nic nie mogę zrobić. Poczekaj, bo był taki jeden ten, że można zrobić tak i tak. O! 4 obrażenia. Poczekaj, poczekaj. Nożyk zadaje 4 obrażenia. Kamienny miecz 5. Drewniany 4, czyli taki jakby drewniany miecz, tylko że silniejszy. Ty poczekaj, a jak zrobić tak i tak? Ty no bez kitu. Ty. Ty poczekaj, a tak? Kurde, bo miałem... Kurde, no, jak to się... Na pewno już widzę, jak zrobić miecz, znaczy nożyk, a normalnie tego nie ma. Ty, a da się zrobić drewnianym taki nożyk?
Da się. 2 obrażenia. Robię to. A, jak to skraftujemy, to wtedy nam się pokazuje. Dobra, już nie przepalaj, bo marnuje się. Teraz tak. Cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, no i ładnie. Teraz jak w prawdziwym domu, takim PRL-owskim, można tu rameczki wziąć i powieścić. Dobra, ale mamy nożyk. Interesujące. Tylko jakoś się jeszcze coś można było zrobić. O. Aha. Poczekaj, wezmę drewno. No i ja nic nie mogę, jakby... Kurde, muszę pobrać to takie coś. Muszę pobrać takie coś, co pokazuje na boku... Co się kraftuje, coś w ten desen, co się kraftuje. I no. Kurde. Próbuję sobie przypomnieć, jak to się nazywało, ale nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę. Zróbmy sobie tarczę. To przede wszystkim. Możemy odłożyć sobie żelazo i chodźmy na potwory, bo jestem ciekawy, jak ten mieczyk działa, jak ten nożyk działa. Dawaj, chodź. Ile on ma wytrzymał? 59? To chyba jest mniej niż ten. Niż miecz jakby drewniany. Ale w sumie czego się spodziewać po takim badziewie. To jest coś ala produkcja, to jest coś produkcja ala AliExpress niż jakiś tam prawdziwy wyrób, ale na początek. Czyli tak to chyba 4 obrażenia zadaje. Da się z tym walczyć, da się tego używać. Da się tego używać. Nie jest źle. No dobra. Pożegnamy się teraz. Dajcie znać w komentarzu, jak się nazywa ta modyfikacja, żeby zobaczyć, co się jak kraftuje. A ja was pozdrawiam cieplutko, serdecznie, no i trzymajcie mi się tam i <laughs> szczęśliwego nowego roku szkolnego. O ile można nazwać go szczęśliwym, jak... <laughs> Cześć, papa.